Bóle kręgosłupa, czy może bóle pleców są objawem bardzo niespecyficznym. Dotyczą wielu jednostek chorobowych. Mogą mieć rzeczywiście pochodzić bezpośrednio z kręgosłupa czy z rdzenia kręgowego, ale także z mięśni grzbietu. To, co warto, myślę, teraz powiedzieć, jest to, że często przyczyną dolegliwości bólowych pleców są złamania kompresyjne kręgów. Pacjenci często nie wiedzą o tym. Złamanie kompresyjne kręgów jest objawem ciężkiej postaci osteoporozy i wymaga diagnostyki. Złamanie kompresyjne kręgu, do którego doszło nie w wyniku jakiegoś wypadku komunikacyjnego czy dużego, poważnego urazu, czyli mamy tutaj na myśli tak zwane niskoenergetyczne złamanie, do którego doszło w codziennych, zwyczajnych sytuacjach życiowych i jest objawem osteoporozy, ciężkiej postaci osteoporozy. Więc zawsze wiemy, że u tego pacjenta musimy leczyć tą osteoporozę. Nieleczenie takiej sytuacji spowoduje bardzo prawdopodobnie, że nastąpi złamanie drugiego, trzeciego i kolejnych kręgów. I tutaj mówimy o tak zwanej kaskadzie złamań. Jedno złamanie prowadzi do drugiego i trzeciego i tak dalej, więc wczesne rozpoznanie jest bardzo ważne. Może oczywiście też złamanie kręgu prognozować złamanie innej kości, nie wiem, złamanie ręki lub złamanie nogi. To, o czym też warto powiedzieć, to że te złamania kręgosłupa zmieniają stopniowo geometrię no, całego kręgosłupa, naszych pleców. To powoduje to utratę sprawności u osoby, do którego do, u której doszło do tego typu złamań. Osoby starsze, u których rozwija się tak zwany garb wdowi, czyli jest widoczna zmiana tej geometrii pleców, mają gorszą wydolność oddechową, gorzej sobie radzą z codziennymi czynnościami, z codziennym wysiłkiem. Także te złamania, pomimo że takie niby niepozorne, prognozują kolejne złamania, ale także bardzo niszczą jakość życia. Diagnostyka złamań kręgów jest diagnostyką radiologiczną. Oczywiście są sytuacje, w których możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa podejrzewać tego typu złamanie, czyli na przykład jeżeli wzrost nam, ubyło nam wzrostu około czterech centymetrów, uważa się przeważnie, że to jest stuprocentowy dowód na złamanie kręgu albo kilku kręgów, tak? Jednak diagnostyka jest diagnostyką radiologiczną. Albo wykorzystujemy tutaj klasyczne zdjęcia rentgenowskie, z tym, że należy tutaj od razu powiedzieć, że rentgen powinien obejmować kręgosłup piersiowy, ten odcinek, który zazwyczaj pomijamy w diagnostyce bólów. Najczęściej jednak zlecane są rutynowo badania kręgosłupa lędźwiowego, na których to złamanie, no może, złamanie kręgu piersiowego jest niewidoczne po prostu. Druga ważna informacja, że te złamania, jeżeli są mm, subtelne, nie będą może widziane na takim typowym rentgenie w projekcji A P, czyli przód-tył.
Będą widoczne z kolei bardzo wyraźnie w projekcji bocznej. Więc warto w tej diagnostyce radiologicznej no, pamiętać o rentgenie kręgosłupa piersiowego i tej projekcji bocznej. Inna możliwość do, dosyć ciekawej diagnostyki radiologicznej to jest morfometria, czyli badanie związane z densytometrią. Niektóre aparaty densytometryczne poza tą możliwością mierzenia masy mineralnej kości mają też możliwość dokonania obrysu czy pomiaru kształtu kręgów. To jest badanie, które jest porównywalne ze skutecznością do klasycznego rentgenu, ale jest mniej obarczone mniejszą ekspozycją na promieniowanie i może być wykonane równoczasowo z klasyczną densytometrią.